ósmego marca to nie tylko oficjalne rozpoczęcie Euro dwa tysiące dwanaście, ale i początek zmagań młodych piłkarzy i piłkarek w rozgrywkach Mini Euro dwa tysiące dwanaście. szesnaście zespołów będzie walczyło o zwycięstwo w turnieju, a wśród nich oprócz reprezentacji wałbrzyskich szkół podstawowych wezmą udział M S P Szczawno-Zdrój, P S P Boguszów-Gorce i Klub Piłkarski Gwarek.
Kolejna szkoła. dwadzieścia sześć, pierwszy zespół, tak, jedynka rzymska, dwadzieścia sześć, jeden.
K P, K P Gwarek.
To jest jedyna drużyna dziewczęca, to jest trzecioligowy zespół, czy ligi juniorek tak naprawdę. Ale to będą tak, to będą dziewczynki ze szkoły podstawowej. No i to nie jest Polska, to jest Francja. Też były mistrz. Bardzo mocna grupa. Jest już kompletna grupa D. Już wiemy, kto będzie. Gwarek, szóstka, dwadzieścia sześć i siedemnaście.
W obecności prezydenta Wałbrzycha Romana Szełemeja i dyrektora O S I R u Mariusza Gawlika odbyło się losowanie grup, w którym każda drużyna została przyporządkowana do reprezentacji grających w oficjalnych mistrzostwach Europy.
Po raz siódmy organizujemy turniej piłkarski w formie, no, zaczęliśmy mini mundialu, ale wraz z przyznaniem Polsce osiemnastego kwietnia dwa tysiące siódmego roku praw do organizacji Mistrzostw Europy. Od tego roku rozpoczęliśmy organizację przystanków Euro dwa tysiące dwanaście i dzisiaj, a w zasadzie ósmego czerwca, w dniu otwarcia oficjalnych Mistrzostw Polski, zorganizujemy mini Mistrzostwa Europy. Mini Mistrzostwa Europy dla szkół podstawowych. Prawie wszystkie szkoły podstawowe z Wałbrzycha oraz szkoły ze Szczawna-Zdroju, z Boguszowa wystąpią w tym turnieju. Wszystkim drużynom przyporządkowaliśmy nazwy drużyn od, z oficjalnego turnieju. No i zobaczymy jeszcze przed oficjalnym otwarciem, kto zostanie mistrzem Europy.
Każda z drużyn była ciekawa, z jakim rywalem przyjdzie jej walczyć.
Wylosowaliśmy w swojej grupie P S P trzydzieści siedem, P, y, P S P pięć i P S P dwadzieścia dwa.
Wielu zawodników i zawodniczek trenuje w klubach sportowych, więc walka o Mistrzostwo Europy zdaje się być wyrównana i typowanie pretendenta do wygranej byłoby bardzo trudne.
Przyszłem tutaj na to losowanie jak, y, z opiekunem, który będzie nam towarzyszył na turnieju, żeby się dowiedzieć, y, jakim jesteśmy krajem i, i z kim będziemy rywalizować.
Opiekunowie drużyn byli zadowoleni z jakości przeprowadzonego losowania. Uważają, że rywalizacja będzie zacięta, ale to akurat pozytywny aspekt, który zadecyduje o wysokiej jakości rozgrywanych spotkań.
Czy akurat szkoła trafiła do drugiej grupy? Losowanie bardzo fajne, oczywiście nie takie profesjonalne. Jeżeli chodzi o skład grupy, do której trafiliśmy, no to trafiliśmy do takiej mocnej grupy, bo dwunastka, trzydzieści siedem, my, No i piątka. Uważam, że to jest chyba najsilniejsza taka grupa, będzie bardzo wyrównana, nie? No trzeba walczyć i zobaczymy, nie?
Grupy zostały rozlosowane. No, jako szkoła numer sześć trafiliśmy, jesteśmy właściwie reprezentacją Anglii, tak można powiedzieć już od dzisiaj. Mamy Ukrainę, Szwecję i Francję, więc zespoły są wyrównane, podobnie jak cztery grupy pozostałe. No, będzie, myślę, że będzie dobra zabawa. Dzisiaj w obecności prezydenta nastąpiło losowanie. No i, i czego sobie życzyć? Na pewno dobrego wyniku. A ja jestem optymistycznie nastawiony, ponieważ mój zespół szkolny no, reprezentuje na, na, naprawdę wysoki poziom. Przy okazji można powiedzieć, że dziewczyny, które moje ze szkoły numer sześć występowały w Tymbarku, w Pucharu, w Pucharze Tymbarka, zajęły czwarte miejsce w województwie dolnośląskim. A więc te tradycje nie tylko chłopcy, ale też dziewczyny. No i myślę, że ta zabawa, która będzie w najbliższy piątek, na kilka godzin przed oficjalnym otwarciem, przed pierwszymi meczami, no będzie nas optymistycznie nastrajała.
Rozlosowane w grupach drużyny będą mogły sprawdzić swój poziom w rozgrywkach na boisku przy ulicy Ratuszowej. Zawodnicy oraz ich opiekunowie liczą na dobrą zabawę i sukces w turnieju, a także po jego zakończeniu. Dzięki takim wydarzeniom piłkarskim niektórzy zawodnicy zostali graczami juniorskich reprezentacji narodowych naszego kraju.
Turniej jest pretekstem, najważniejsza jest tutaj dobra zabawa dla dzieci. E, Oprócz turnieju piłkarskiego będą konkurencje, zabawy, e, będzie każde dziecko otrzyma kiełbaskę z rożna, napoje, słodycze, także będzie można spędzić czas zdrowo, sportowo i myślę zachęcić do trenowania, grania w piłkę nożną, a tylko dopowiem, że z pierwszych turniejów, które startowali sześć siedem lat temu, dzisiaj zawodnicy reprezentują już Polskę w drużynie narodowej, bo Igor Łasicki brał udział i jest teraz brązowym medalistą Mistrzostw Europy do lat siedemnastu, które odbyły się chyba dwa albo trzy tygodnie temu, a Michał Bartkowiak reprezentuje Polskę, jest reprezentantem drużyny do lat piętnastu, też w tych turniejach corocznie uczestniczył i mam nadzieję, ja wręcz przekonany jestem, że również w turnieju z tego roku za kilka lat będziemy mieli zawodników, którzy reprezentują naszą, nasz kraj w, w, drużyna, w, w rozgrywkach międzynarodowych.
Siódmy z kolei turniej daje szansę młodym talentom piłkarskim na pokazanie się w takich rozgrywkach i pomoc swojej drużynie w zdobyciu Mistrzostwa Europy. Poza tym ma zapewnić dobrą zabawę graczom i kibicom, rozpowszechniać piłkę nożną i udowadniać, że warto jest aktywnie spędzać wolny czas.
Dodatkowo konkurencje oczywiście piłkarskie, czyli e, najbardziej typowa to jest żonglerka, ale również e, dribbling, czyli slalom z piłką pomiędzy pachołkami na czas e, oraz Strzelanie na celność. Każda szkoła wybierze do każdej konkurencji po jednym zawodniku. No i zobaczymy, kto zostanie mistrzem żonglerki, mistrzem celnego strzału czy mistrzem dryblingu. Oczywiście również nagrody, ale oprócz tego mamy również konkurencję dla kibiców. Każdej szkole, każda szkoła może wystawić swoją drużynę do kibicowania. No i zobaczymy, jak, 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 jak będą kibicować. Chcemy, żeby kibicowali i uczyli się właśnie takiego zdrowego, sportowego kibicowania, nie tylko swojej drużynie, ale również drużynom rywalom i innym drużynom, które będą w turnieju brały udział.
Drużyny będą zmagać się w różnych konkurencjach, takich jak żonglerka, drybling czy strzelanie do celu. Reprezentanci swoich zespołów będą mogli pokazać swoje umiejętności w danych konkurencjach, ale w ramach zdrowego kibicowania przygotowano również zadania dla osób wspierających zespoły grające w turnieju. Miejmy nadzieję, że i te rozgrywki pomogą w promocji piłki nożnej w Polsce, zachęcając dzieci i młodzież do czynnego uprawiania właśnie tej dyscypliny. Turnieje takie jak ten mogą pomóc w wyłonieniu talentów na miarę Roberta Lewandowskiego i dzięki temu pozwolą na wzmocnienie w przyszłości kadry Polski, która, miejmy nadzieję, w zbliżających się mistrzostwach zawalczy o najwyższe miejsce na podium rozgrywek.
Konkurencje dodatkowe. Ja już mówię, kapki, to, jest, to będzie pierwsza konkurencja, dobrze.